Odporność na talerzu, przewodnik praktyczny. Jedz 3 posiłki dziennie. Wybieraj śniadanie, obiad, kolację. Na śniadanie koniecznie źródło białka i tłuszczy zwierzęcych, zdrowych. Masło, masło klarowane, smalec. Na śniadanie zazwyczaj z mężem wybieramy jajecznicę z cebulą. Cebula bardzo ważny składnik odporności. Białko to także łosoś, ser kozi, parówki z dobrym składem. Do tego dodawaj koniecznie coś zielonego. Może być szczypiorek, mogą być zioła, sałata. Pamiętaj, cebula, czosnek to podstawa Twojej odporności. Polskie superfoods. A tutaj owoce sezonowe. Dodawaj do każdego posiłku. Do śniadania, obiadu, kolacji. Na kolację możesz zrobić produkty węglowodanowe. Naleśniki, jaglankę, gryczankę. Tu mój mąż wybrał sobie zapiekanki domowe, własnej roboty. Też fajna sprawa. Ela wybrała sobie naleśnik z miodem i na deserek zostało jej ciasteczko. Też czasami sobie tak pozwalamy. Robimy również domowe drożdżówki, które jemy jako deserek albo do kolacji. Podstawą codziennej odporności jest dobre nawodnienie. Tutaj jest woda z witaminą C, z solą kłodawską. Dla ozdoby dodaję liście mięty, melisy, jagody, maliny, truskawki, tak żeby było to atrakcyjne. Do deseru, do obiadu pamiętaj deser. On nie musi być z cukrem, może być z miodem, owocami. Pamiętaj, sezonowo. To jest najważniejsze. No i radość, radość z każdego momentu, którym możemy się radować. To również dba o Twoją odporność. Radość to jest blask miłości. A jak jesteś w restauracji, to wybieraj świadomie. Koniecznie chodź na spacery, w naturę. A jak już dbasz o swoje przyjemności, to z głową. Smacznego!